Cześć wszystkim, ja jestem Zuza i witamy Was na kanale Zaksiążkowane.
Ja jestem Tola. Zaksiążkowane.
Przychodzimy dzisiaj do Was z troszkę innym filmem niż zwykle, ale wiecie, początek roku, postanowienia i tak dalej, więc my wybrałyśmy sobie z tej okazji po 10 książek, które mamy już dawno, od dawna na naszych półkach, których nie mogłyśmy do których się zabrać. Sami rozumiecie, każdy z nas ma takie książki. I wybrałyśmy sobie ich właśnie po 10, które mamy zamiar przeczytać w przeciągu tego roku 2020. Do tego pokażemy Wam losowanie. Czekajcie, telefon mi dzwoni. Cześć Kalcia! To jeszcze raz.
Dzwoniła Kalcia, nasza ciocia.
Bardzo, bardzo ją pozdrawiamy gorąco.
Ona was też pozdrawia.
Mua, mua. Tak. Słuchajcie, wracając, pokażemy Wam też dzisiaj losowanie TBR-u. Mamy tutaj w dwóch pojemnikach, ja mam w kubku z Ukrainy, Tola ma w słoiku, książki, które wpisałyśmy tutaj, które właśnie mamy na tych półkach, które nie do końca są wybranymi naszymi pozycjami dzisiaj, ale po prostu wylosujemy po dwie. No i zobowiązujemy się tym samym do przeczytania ich w tym roku. Więc czekajcie też na to losowanie, a my przechodzimy już do filmu.
Ja tutaj mam Imperium Burz, to jest cegła ogromna.
Czyli piąty tom Szklanego Tronu.
Piąty tom, na. Wszyscy to wiecie, okej? <laughs> Na pewno. Jesteście z nami na kanale od dłuższego czasu, powinniście wiedzieć, że czytałam Imperium Burz. Byłam w połowie, wyjęłam już zakładkę, tak mi się po prostu...
Nie byłaś w połowie, byłaś na setnej stronie. <laughs> Okej, idziemy dalej.
<laughs> Także
Masz zamiar przeczytać tą, żeby móc przeczytać Wieżę Świtu, bo podobno Wieża Świtu jest najlepsza.
obiecuję.
Ja tutaj mam książkę, która tak naprawdę nie jest od super dawna na mojej półce, no ale muszę się do niej w końcu zebrać, bo podobno jest bardzo dobra i jest to reportaż Żeby nie było śladów, sprawa Grzegorza Przemyka, Łazarewicza. Jest to podobno no, kawał literatury, faktu, więc bardzo chcę to przeczytać, szczególnie że tematyka też wydaje mi się dosyć ciekawa. Więc no teraz dużo się mówi o Łazarewiczu jako o właśnie autorze, dlatego chcę zobaczyć, czy rzeczywiście jest tak dobrze.
Tutaj mam Bibliotekę Dusz, ponieważ czytałam tylko dwie części, jeżeli chodzi o Osobliwy Dom Pani Peregrine. No i zalegają mi na półce już dwie, także to jest Biblioteka Dusz i mam nadzieję, że ją przeczytam.
No bo nie fajnie jest tak nie kończyć serii. Wiem po sobie, bo ja mam takich, myślę, że z 70.
Tak, tutaj... No i ja niestety siostry, no nie? <laughs>
Siostry, no nie.
Dobra, lecimy dalej. Moją następną książką jest tutaj Ślepnąc od świateł, czyli coś, co mam...
O Jezu, to jest... Ja pamiętam, jak ja wchodziłam w moje czytalnie, to to już było na półkach.
Ja to mam na półce, słuchajcie, od 4 lat, 5.
5.
I ja jeszcze tego nie przeczytałam. Obejrzałam serial, całkiem mi się podobał, ale próbowałam to zacząć, czytałam z 2 strony i no...
Wow. <laughs> Ojej.
Sorry, ale... <laughs> Słuchajcie, no... Spróbuję, okej? Obiecuję, że to będzie ten rok, kiedy to mi się uda przeczytać.
Zawsze jest ten rok. Mam Cinder, wspominam o tej książce coraz częściej, co mi się nie podoba, bo w dalszym ciągu jej nie przeczytałam.
I o czym to jest?
To jest robotyczna wersja Kopciuszka, w sensie to jest pół Kopciuszek, pół robot, czyli tematyka ciekawa, więc nie mam bladego pojęcia, czemu jeszcze za nim się nie zabrałam.
Bo w grudniu dużo mamy nowych książek, dlatego odsyłam Was do Book Haula, bo tam opowiadamy o wszystkich. Lecimy dalej. Ja tutaj mam książkę Ja jestem Haldert Elżbiety Cherezińskiej, czyli drugi tom sagi Sigrun, który właśnie pierwszy tom czytałam 2 lata temu, drugiego tomu dalej nie, a mam wszystkie 4 na półce. Zresztą tu widać je za mną.
Wow.
No jest to jakby ogromna sprawa, bo to jest strasznie trudne i powolne, ale bardzo dobre.
Shame for you.
Shame on you.
Cztery części na półce. Ja to przeczytałam 2 lata temu. Masakra.
No, jeszcze ja lubię Cherezińską.
Ja tutaj mam Zorzę Polarną. Czytałam serial.
Oglądała serial.
<laughs> Ona czytała książkę, także musimy wyrównać trochę rachunki z mrocznymi materiami.
Ja czytałam książkę.
No nie. Ale serial był mega.
Mi też się podobał. Obejrzałam 3 odcinki. Dobra, ja tutaj mam Kinga. Wzięłam tu chudszego, ale generalnie moim planem jest w ogóle przeczytanie jakiegoś Kinga w tym roku. Może niekoniecznie tego, bo ten Tola mówi, że nie jest fajny.
W sensie nie jest najgorszy. W porównaniu z Łowcą Snów jest okej.
Tak, szczególnie, że no ja wiadomo jak z Kingiem, więc może przeczytam to, może Dallas 63, zobaczymy. I lecąc dalej, proszę Cię bardzo.
I tutaj mam Cień i Kość Leigh Bardugo. Ogólnie Zucha chciała, żebym ja ją przeczytała, bo to ponoć jest literatura dla mnie.
No, znaczy ja nie wiem, bo nie czytałam, więc jeżeli wy czytaliście, możecie powiedzieć, czy Toli się to spodoba, czy nie.
Także w temacie tej książki.
Nie wiemy, o czym to jest, to jest fantastyka młodzieżowa.
To jest fantastyka młodzieżowa. <laughs> Dziękuję bardzo.
Ale zaufaj mi, chciałabym, żebyś to przeczytała. <laughs> Dobra, lecąc dalej, mam tutaj Wojnę i Pokój Lwa Tołstoja. Tu jest co prawda tylko niestety pierwszy tom, a ich jest chyba 17. Nie no, mniej 4. Ja mam w 4 wydaniach po prostu.
Nie wiem, czy muszę tu coś mówić. Tola już załamana siedzi po mojej wpadce z Anną Kareniną, która okazała się nie być aż taka wspaniała, jak sądziłam, że będzie. No to mam nadzieję, że ten Tołstoj trochę tutaj odratuje sytuację i zobaczymy, jak to będzie. I słuchajcie, jesteśmy teraz w połowie, czyli każda z nas powiedziała o 5 książkach, dlatego zaczniemy losowanie i ja tutaj sięgnę po mój kubek. I teraz tak, każda z nas wylosuje dwie karteczki i wybierze z tych dwóch jedną, którą w tym roku zobowiązuje się przeczytać.
Tak, tak.
Dobra? No dobra, to ja pierwsza losuję, nie patrzę, zresztą i tak nic nie widać. I ty też losuj. Ja mam tu.
Zaraz ja ci wylosuję.
Musisz na wizji, żeby nie było, że oszukujemy. Jedna i druga.
A ja ci miałam wylosować.
No to wylosuj mi.
Dawaj, proszę.
To ja wylosuję Tolce.
Wymianka.
Ups.
To to.
Nie.
<laughs> Weź. Proszę i druga dla ciebie.
Dla ciebie jest ta. Mamy po dwie karteczki w rękach. No to co, ja czytam pierwsza?
Tak.
Ja tutaj mam, słuchajcie, Shirley, czyli książkę Charlotte Bronte, czyli klasykę literatury wiktoriańskiej.
O!
Okej.
Ta klasyka ci coś idzie.
<laughs> Tola, teraz ty.
Jezu, jak ja będę miała klasykę, to powiem wam, że troszkę... A tu widzę Smocza Straż 2.
To jest super.
Bardzo fajnie. To jest bardzo ładna karteczka.
To jest książka Brandona Mulla.
Tak, z serii Smocza Straż, gdyby ktoś nie wiedział.
Także chyba wiemy, co tu wygrał Toli. A moje drugie to jest Miasto w ogniu. Jest to wielka cegła.
Przykro mi. <laughs> Tak.
Słuchajcie, jeżeli nie znacie piosenki The Dumplings pod tytułem Przykro mi, jest to świetna rzecz. Tak czy siak, ja tu mam Shirley i Miasto w ogniu i obawiam się, że bliżej mi będzie jednak do Shirley. Także ja z tego tutaj wybieram zdecydowanie Bronte.
Ja mam Wieżę Świtu.
Tola ma Wieżę Świtu.
Yo.
Ale wiesz, że do Wieży Świtu musisz przeczytać Imperium Burz.
Czyli to się łączy z Imperium Burz?
Mhm. Ale Imperium Burz masz na tej liście, wybierz to. Możecie podpowiedzieć, może zmienimy wtedy.
Nie, Wieżę Świtu, proszę.
Tola wybiera Wieżę Świtu.
Ach, Imperium Burz. Och.
Ja biorę Shirley. Także skoro to za nami, idziemy dalej z naszymi wyborami na ten rok. Proszę bardzo. To jest moja podpowiedź, nie ukrywam.
Tak. <laughs> Słuchaj, zaczynała mi to czytać, ale to mnie nie wkręciło.
Nie, misiu, nie zaczęłam Ci tego czytać. Czytałam Ci Księcia Mgły. Bo mówimy tutaj o Cieniu Wiatru Zafona.
A, sorry. <laughs> Tak. To jest ponoć bardzo mocna książka, przynajmniej z tego, co Zoza mówi. Mówiła o niej też w swoich najlepszych książkach czegoś tam.
Nie wiem, czy nie jesteś trochę za młoda, ale jeżeli tego jakby ważne, żebyś coś Zafona przeczytała w tym roku.
Tak.
Może być to, może być Marina.
Obiecuję.
Jest to powieść taka, powiedziałabym, realizm magiczny trochę, bardzo, bardzo dobry.
Dalej tu mam Obcą Diany Gabaldon, czyli też to leży u mnie i leży.
O Jezu, to też, ojej. Ojej.
No, ja tu mam dużo takich rzeczy, które leżą i leżą. Jest to opowieść o przenoszeniu się w czasie do Szkocji. Absolutnie nic więcej o tym nie wiem. Jest na tej książce na podstawie tej książki jest serial, który jest podobno dobry, ale ja go nie oglądałam, więc też nie wiem. Jest to znowuż cegła, ale kiedy, jak nie teraz?
Ogólnie nasze wydanie Narnii jest podzielone na dwie części, także druga część Narnii.
Tak.
Ja lubię pierwszą część, ja uwielbiam filmy i uwielbiam pierwszą część Narnii. To jest niesamowite, jak można po prostu... Ja straszliwie podziwiam autorów, którzy zbudowali od zera własny świat. To jest niesamowite po prostu.
A jednak nie przeczytałaś nic poza pierwszą częścią.
No nie. <laughs>
Dlatego wpisujemy to w nasz TBR, a właściwie to, i chociaż mówiąc szczerze, ja też bym sobie z chęcią to odświeżyła.
To ma rysunki.
To ma ilustrację, to jest w ogóle przepięknie wydane. To tu są 3 pierwsze, a w drugim tomie są 4 następne, więc...
Mapa.
Ja tu mam dalej Czerwonego Pająka Kasi Bondy, czyli znowu cegła.
Nie czytałeś tego?
Nie.
Jezu.
Ja czytałam 3 poprzednie, nie podobały mi się, ale skoro mam tą czwartą i wydałam na nią całe 49,90, bo kupiłam nie wiedzieć dlaczego na premierze w zeszłym roku, czy tam kiedy to się wydało.
No.
No, to jest ostatni, czwarty tom z serii Saszy Załuskiej, kryminałów oczywiście.
A ty nie lubisz Saszy. Saszy.
Ja w ogóle nie lubię Kasi Bondy, o tym już też mówiłam.
Tak.
Ale słuchajcie, no ta książka leży i leży i kto wie, może zmieni moje zdanie o tej pisarce.
Ogólnie, kiedy byłam malutka, Zuzia czytała mi tę książkę i zaciekawiła mnie, ale kiedy byłam starsza i umiałam już sama czytać, jakoś nie sięgnęłam.
A jest to Ulysses Moore autorstwa... Generalnie to jest taka historia jakby książka w książce, czyli no po prostu Ulysses Moore, <laughs> pierwszy zeszyt, czyli Wrota Czasu. To jest w innej okładce, ale ja miałam kiedyś taką fazę, że ściągałam, to jest twój rysunek, ściągałam ze wszystkiego te, wiecie, okładki, więc ściągnęłam ze wszystkich. To ona narysowała, no bo to tą książkę czytała, tą i pierwszy, drugi tom, no, więc jej planem, tak.
Serio?
I chyba nie skończyłaś drugiej, znaczy ze mną, bo ja czytam jej na głos.
A.
Więc planem jest przeczytanie,
Tego, bo to już naprawdę też dużo leży.
a my mamy 9 pierwszych części, więc fajnie by było, żebyś przeczytała.
Fajnie by było. A poza tym to jest chude, co mi szkodzi. No nie?
No właśnie. Ja tu mam teraz znowuż, kto by się spodziewał, cegłę. Do tego klasykę, kto by się spodziewał. Jest to Jane Austen.
Klasyczną cegłę.
I ja tu mam 4 jej powieści, ale chcę przeczytać tylko Dumę i Uprzedzenie. Ja próbowałam, podchodziłam kiedyś do tej książki, nie dałam rady. Co prawda przeczytałam znowu 4 strony i odłożyłam, więc może pospiesznie to zrobiłam. No, nie muszę chyba tłumaczyć. Klasykę warto czytać, podobno jest w porządku, więc muszę nadrobić. Odłożysz?
Tak.
Dawaj. Zostały nam po 2.
Tutaj mam wybranych i szczerze mówiąc, przymierzałam się i odłożyłam.
Naprawdę?
Tak.
Kiedy?
Nie wiem. W czwartej klasie?
Może dlatego odłożyłaś.
No. Nie wiem, ja nawet nie byłam jakoś daleko. Byłam tak jak ty, twoja relacja z Jane Austen. <laughs> Czyli 4 strony.
Ale mi się to podobało. Pierwsza część była całkiem spoko.
Ja tego w sensie nie wiem, dlaczego odłożyłam, ale odłożyłam.
A powiedziałaś tytuł? To są Wybrani.
Wybrani.
<laughs> Nie wiem, czy powiedziałyśmy tytuł. To jest też fantastyka młodzieżowa, czy jakaś taka, wiecie, dystopia młodzieżowa, nawet nie wiem.
Także nie wiem, dlaczego odłożyłam, ale skoro odłożyłam, to fajnie byłoby ją w końcu przeczytać, no nie?
Prawda. Słuchajcie, idąc dalej szybciutko, mam tu Pachnidło Suskinda, czyli oczywiście klasyk, kto by się spodziewał, które bardzo lubi mój tata. Ja go też zaczęłam. Byłam na 40 stronie i słuchajcie, nie dałam rady, mimo że to nie było aż takie złe. Znaczy, to nie jest tak, że to w ogóle jest złe. Mimo że dobrze mi się całkiem to czytało, to po prostu nie miałam na to siły. Więc może 2020 rok tą siłę mi przyniesie, żeby skończyć Pachnidło. I ostatnie książki to...
Klasyka.
Tak jest.
Siostra po siostrze, no nie?
Krew z krwi. Małe kobietki.
Ja z chęcią przeczytałam tę książkę, szczerze mówiąc. Ja się od niej nie wzbraniam, ale jej nie przeczytałam. Poza tym to ma piękną okładkę.
Ema, a poczekaj, a poczekaj. A wiesz, że teraz 21 wchodzi do film do kina i gdybyś przeczytała, to jak jeszcze będzie w kinie, to ja cię do kina zabiorę.
Wchodzi serial albo film.
Ale najpierw książka, potem film.
A później Dobre żony.
Tak, kupię też na pewno. I moja ostatnia książka to, uwaga, kto by się spodziewał, Cegła. Czyli Sherlock Holmes. Może niekoniecznie wszystkie z tej jakby książki, księgi, opowieści. Ja przeczytałam dwie, więc, czyli jestem dokładnie tu. <laughs> Także może fajnie by było w końcu zabrać się więcej, szczególnie, że te dwie, które przeczytałam, aż nie mogę tego trzymać, to jest takie ciężkie, bardzo mi się podobały. I słuchajcie, wracamy do Was z kubeczkami i słoiczkami i tak dalej i będziemy losować. Znowuż ja wylosuję jedną dla siebie i jedną dla Ciebie. Pierwsza. A, nie losujesz, no. To się wymieńmy. Nie, nie chcę tutaj jednak. O, to jest druga dla Ciebie i druga dla mnie. Co tu masz?
Ja mam coś fioletowego.
Hej!
Zorza polarna! Ojej!
Jest tu zorza polarna, którą...
To może będę musiała nagrywać filmik jeszcze raz!
Nie no, najwyżej po prostu dobrze, że ci się pokryje. No, tutaj jest zorza polarna. I tak tego nie widać w kamerze.
Chłopiec w pasiastej piżamie.
Chłopiec w pasiastej piżamie, czyli klasyka literatury. Znaczy właściwie nie wiem, wojenna w każdym razie. Co wybierasz? Chyba się nie trudno domyślić.
Raczej nie mam ochoty na takie mocniejsze książki, przykro mi.
Czyli wybieramy, znaczy Tola, zorzę polarną, dobry wybór uważam. I teraz ja, słuchajcie.
Dobra, to ja się tam, ja widziałam, że coś czarnego ci wybieram.
Koniec śmierci. Co to jest? Co ja miałam na myśli <laughs> pisząc tę książkę? Słuchajcie, ja się muszę zastanowić, co to jest, bo ja tutaj nie piszę autorów i mam tylko tytuł, a ja nie mam takiej książki.
A drugie to jest Ja jestem Haldert, czyli Cherezińska, którą miałam tutaj.
Czyli też... Jezu!
Czyli miałam tutaj, no czyli ja wybieram tą, bo się pokryły, fajnie, przynajmniej będziemy miały trochę mniej planów do czytania. Ale słuchajcie, strasznie mnie ciekawi, co to jest za książka. Ale jestem głuptas. To jest, słuchajcie, ja to wpisałam przez przypadek, bo to jest chyba drugi tom serii. Czyli pierwszy tom to jest Problem trzech ciał, a drugi tom to jest Koniec śmierci, którego ja nawet nie mam i chyba miałam na myśli, pisząc to, tą pierwszą część.
Dobra, to losuję ci jeszcze raz. To losuję ci jeszcze raz.
Nie, bo ja i tak wybrałam Cherezińską. Czyli tak, podsumowując. Obie nam się książki jedne pokryły, bo Toli się pokryła wieża... Nie, Toli się pokryła Zorza Polarna właśnie z jej TBR-em na ten rok.
Wieża świtu.
Natomiast mi się pokryła Cherezińska i do tego Tola ma jeszcze za zadanie przeczytanie Wieży Świtu,
Czyli Imperium Burz, no nie?
a ja Shirley. No i co? To wszystko na dzisiaj. Mogłybyśmy Wam jeszcze szybko powiedzieć, co teraz czytamy. Ja czytam Metro 2033. Całkiem w porządku, właściwie słucham audiobooku. A Tola?
Ja teraz czytam Północ, książeczkę o kotach.
To jest fantastyka właśnie o klanach kotów, jakieś takie, wiecie, rzeczy. Ładną ma okładkę.
Ładnie jest rozpracowane.
No, także słuchajcie, to jest wszystko, co na dzisiaj dla Was mamy. Mamy nadzieję, że Wam się film podobał. Jeżeli będziecie chcieli więcej losowania, to postaramy się więcej tego nagrywać. Może na przykład co miesiąc będziemy losować, na przykład w podsumowaniu grudnia, czy tam, znaczy w podsumowaniu stycznia wylosujemy na luty, rozumiesz? Można by tak porobić. Pomyślimy i damy Wam znać. Zapraszamy Was na naszego Instagrama, piszcie w komentarzach, subskrybujcie wszystkie te rzeczy. Mam wrażenie, że nigdy tego nie mówimy w filmach, więc jeżeli macie ochotę, komentujcie, jeżeli macie ochotę, subskrybujcie, jeżeli nie, to też nic się nie dzieje.
Nie, powiedzieć.
No i co? A my się żegnamy.
Cześć!
Cześć!